Dzień dobry, dzień dobry. W dniu kolejnym witam się z Wami 14 lutego. Dzisiaj mamy walentynki. Wszystkim, którzy te święto obchodzą, celebrują, oczywiście wszystkiego dobrego. Ja tego święta nie obchodzę, ale żeby też Was nie zmyliło, że mam serduszka, po prostu tak sobie założyłam, od jakiegoś czasu je noszę, bardzo mi się podobają, ale nie ma to nic związanego z walentynkami. Ja uważam, że kochać, szanować się trzeba cały rok, a nie tylko, wiecie, kupić wiąchę kwiatów, czekoladki i tego dnia pokazać, jakim to ja jestem, jaka to ja jestem. Także ja ewentualnie właśnie za chwileczkę tylko wypiję swoje siemię lniane, które piję już od dłuższego czasu na ten mój refluks. Pomaga, także na razie jeszcze piję, nie odstawiam go. Tak jak mówię, wypiję siemię, obudzę dziewczyny i zmykam do miasta kupić kilka drobiazgów. Jedynie dla dziewczyn kupię coś właśnie na walentynki, bo wiem, że coś mam też od nich dostać, więc się zrewanżuję czymś. Oczywiście, jeżeli jeszcze coś dostanę, bo w weekend ktoś mi pokrzyżował plany, miałam plany, a z tych planów guzik wyszedł, nawet zaczęłam dla Was nagrywać, ale w pewnym momencie się wkurzyłam i stwierdziłam, że materiał jest niekompletny, więc po prostu usunęłam wszystko. A teraz tak sobie myślę, że mogłam zostawić chociaż wstęp dla Was, jak miło się zapowiadał dzień. No ale dobra. Także śniadania już nie zjem, śniadanie zrobiłam tylko dla dziewczyn. Jeszcze u nas ostatni tydzień zdalnych, od 21 już szkoła normalnie, także zobaczymy też, jak to będzie, bo wiecie, co chwilę wszystko się zmienia, także nie ma na co się nastawiać, wiecie, tydzień naprzód, bo trzeba żyć tu i teraz dniem dzisiejszym, także jeszcze raz wszyscy, którzy świętują, wszystkiego dobrego dla Was. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, czy świętujecie, czy uznajecie to święto, czy jest to dla Was dzień jak każdy inny. I taki mamy, o już nie mamy, słuchajcie, był piękny wschód słońca. Zobaczymy, może za domkiem się jeszcze coś, wiecie, będzie pięknego widać. I jeszcze coś pięknego udało się uchwycić, co prawda zza drzew, ale zobaczcie, piękny wschód słońca. Piękny. I zobaczcie, jaka piękna wiosenna pogoda. Jak jechałam rano, co prawda świeciło to słoneczko, wschodziło słoneczko, ale zobaczcie, jak jest pięknie. Mamy godzinę, sobie zerknę, 8:40 i zobaczcie, pięknie, po prostu pięknie.
To ja już dotarłam, słuchajcie, do domu i mamy teraz zakupy z Lidla i Carrefoura. Miał być tylko Carrefour, ale że kilku rzeczy nie dostałam, to udałam się właśnie do Lidla i nie żałuję, bo przy okazji kupiłam coś, co chciałam posmakować. I zaczynamy. Malinki teraz w Lidlu są w promocji. Tutaj soczek jabłko brzoskwinia, wieloowocowy, muffinki takie z nadzieniem malinowym. Chciałam kupić w Carrefourze, były z serduszkami, ale leżało dwie ostatnie sztuki, więc podejrzewam, że to były takie weekendowe, więc wiecie, też nie wiadomo, czy to w sobotę czasem, wczoraj było zamknięte, więc całkiem możliwe, że w sobotę były wystawione, więc on tak leżało, więc wolałam wziąć z Lidla. Są w miarę świeże, chociaż to i tak wszystko podejrzewam rozmrażane, ale dobra. Kupiłam makaroniki w kształcie serca, jest ich 6 sztuk, 3 takie właśnie różowe i 3 takie, tutaj mamy coś takiego i sobie przetestujemy. Jesteśmy we 3, także śmiało można sobie ciasteczka migdałowe nadziewane kremem z białej czekolady i śmietanki o smaku waniliowo-truskawkowym oraz kremem o smaku truskawkowym. Także sobie przetestujemy. Mi ostatnio te zwykłe makaroniki strasznie smakowały, mam nadzieję, że te również będą pyszne. Do tego mamy Maxi Kinga. Właśnie podjechałam do Lidla po Maxi Kinga, ponieważ w Carrefourze już od dłuższego czasu nie ma. No, także podjechałam. Tutaj mamy rzodkieweczki, banan, coś dla kociaków, ponieważ 17 lutego jest dzień kota, z tego co pamiętam, tak? Więc dodatkowo, a kociaki nasze lubią te kabanosiki, także tutaj mamy jagnięcina z jagnięciną i indyczkiem, także niech mają. Oczywiście przypominam Wam o piciu wody. I teraz zakupy z Carrefoura. A te makaroniki, jakby ktoś pytał, to 12,99. Zaraz zobaczymy. Tak, 12,99. Wkurzają mnie te takie paragony z Lidla, no ale dobra. Carrefour. Trzy deserki takie czekoladowe. Do tego czekoladki Lindora, wędlina. Jedna, tam będzie chyba więcej. Takie cusik dla kotów z wybornym łososiem. Dostają właśnie zawsze do karmy, albo tak jak są grzeczne, powiedzmy. Tutaj z wyśmienitą kaczką. Powiem Wam, że to tak zachęca, to są takie poduszeczki, one zachęcają tak jak te do mleka, wiecie, się dodaje. Jakby ktoś nie wiedział i nie czuł, no to można by było, wiecie, komuś zrobić niezłego psikusa z takim czymś. Truskaweczki w Carrefourze do dzisiaj, czyli do 14 lutego. Jeżeli macie aplikację, one są po 7,99, tu jest 300 gram truskawek. Normalnie kosztują 9,99, ale jeżeli macie aplikację i włączycie te sobie kupony i tak dalej, uaktywnicie je, No w każdym bądź razie, jak naciśniecie, żeby były aktywne kupony, to one wchodzą po 7, jeszcze zaraz Wam powiem, ale tak, 7,90, nie widzę, serce, Lindt, nie, a truskawka, 9,59 normalnie i 7 chyba 90 z kawałkiem normalnie, właśnie w tej aplikacji, zakręciłam się, przepraszam, więc wzięłam dwa opakowania, będziemy sobie wcinały. Widać, że pani dopiero co wykładała, także można sobie, wiecie, dzisiaj poszaleć. Mamy limitowaną jakąś serię Merci i powiem Wam, że zobaczymy 4 nowe smaki i to są takie smaki jak jogurtowo-cytrynowe, wiśniowo-śmietankowe, truskawkowo-śmietankowe i brzoskwinia marakuja, także będziemy testować. A co tam, raz na jakiś czas można sobie słodycze, prawda? Do tego tutaj taki balonik 45 cm, serducho, tortille, ponieważ <laughs> moje zapasy już się pokończyły. Tu mam taką zwykłą pszenną, a pod spodem mam wieloziarnistą. Do tego serek wiejski, bo też już się skończył, kanapki pingwini. Tutaj mam takie pędzle do makijażu oka. Pieczywko, ponieważ lubię mieć takie zwykłe, wiecie, do tostów, do grzanek. Miałam robić żurek i z takiego chleba najlepiej mi wychodzi właśnie robienie grzanek, ale okazuje się, że nigdzie nie ma żurka tego w butelce. Wszyscy po prostu wykupili, jest tylko barszcz biały albo barszcz czerwony, a ja chcę żurek i nigdzie nie ma, słuchajcie, Carrefour, Biedronka, Lidl. Byłam jeszcze w Polo, też nie było, także nie wiem. Zobaczę jeszcze u siebie w wiejskim sklepiku. Do tego cebulka, no i reszta wędlin, ale to słuchajcie, nie wszystko, bo najlepsze mam na koniec. Jest to podusia. Jesteś moim najlepszym prezentem. Uważam, że jest to słodziutka, taka wiecie, podusia. To akurat dostanie moje dziecko, ponieważ uważam, że to jest najlepsze, co mi się po prostu w życiu przydarzyło. No, także tak prezentują się dzisiejsze zakupy. Dużo, niedużo, tak wiecie. No troszeczkę takie tam te lindorki, czy jakieś, wiecie, rarytaski tego typu. Te Merci kosztowało chyba 12,90. Już Wam mówię. Merci, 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 zaraz Wam powiem, bo może kogoś to zaciekawi. 14,99, przepraszam. Ale wiecie, raz na jakiś czas, jak sobie można takie przetestować różne smaki, to czemu by nie. Także ja zmykam teraz robić już sobie śniadanie i do Was odzywam się później.
To ja teraz, moi drodzy, przyjdę z recenzją tych makaroników. Ja mam tutaj, słuchajcie, na talerzyku, żeby nie było, i owocki, i makaroniki. Oczywiście nie będę testowała dla Was borówek, malin czy też truskawek, chociaż muszę Wam powiedzieć, że te maliny, które kupiłam w Lidlu dzisiaj, które Wam chwilę wcześniej pokazywałam w haulu, są takie troszeczkę bezpłciowe jeszcze. Truskawki troszeczkę lepsze, ale z Biedronki były znacznie lepsze. I co? I przechodzimy do testu. Najpierw przetestujemy taki śliczny makaronik w białej czekoladzie, jeżeli dobrze pamiętam, zerknę sobie. Krem z białej czekolady i śmietanki o smaku waniliowo-truskawkowym. Zobaczymy, co też tutaj ma takie ozdoby, bo tutaj widzę, że jest tylko gładki, a tutaj taki właśnie z truskaweczkami. I zobaczymy, czy to będzie dobre. Słuchajcie, to się po prostu rozpływa w ustach. Bajeczka. A drugie są z kremem o smaku truskawkowym. Zobaczymy, co to ciekawego jest. Muszę Wam powiedzieć, że te truskawkowe jest bardziej taki, jak gdyby taką nutkę cytrynową, jak gdyby czuć. Coś takiego jest. Ale jeżeli miałabym kupić drugi raz, na pewno bym kupiła. Jak się za jakiś czas pokażą zwykłe makaroniki, na pewno sobie kupię. Niemniej jednak są one słodkie, więc tak wiecie, zjeść takie dwa to jest w miarę ok, chociaż te są chyba bardziej słodkie niż te poprzednie. One mają chyba też więcej kremu, mi się wydaje. Ale jedne i drugie bardzo dobre. Dajcie znać, czy Wy mieliście okazję kosztować właśnie tych serduszkowych makaroników. A jeszcze miałam Wam pokazać, co ja dostałam na walentynki od mojego dziecka. Taka, słuchajcie, poducha. Ona jest tak miła, tak cudowna w dotyku, że po prostu takie serduszko. Kubeczek, który Wam już pokazywałam, ja go dostałam dużo, dużo wcześniej. Ale to też taki miał być walentynkowy, a że moje dziecko nie mogło wytrzymać, to mi sprezentowało. I takie miseczki ceramiczne, to jest taki jasny róż, tutaj pewnie tego tak widać nie będzie, ale takie trzy miseczki. To ja znowu, moi drodzy, zza kierownicy się z Wami witam i jednocześnie za chwileczkę będę się z Wami żegnała. Czekam właśnie Szlabany mi zamknęli, czekam, aż otworzą i jadę dalej z powrotem do miasta. Dostałam właśnie SMS-a o przesyłce w paczkomacie. Nie moim, co prawda, nie moja przesyłka, no ale jadę ją odebrać. I cóż, tak jak powiedziałam, witam się jednocześnie, żegnam już w dniu dzisiejszym, ponieważ jak przyjadę, dziewczyny skończą akurat lekcję, więc będziemy sobie mogły poświęcić ten czas na wspólne właśnie spędzenie takiego, wiecie, dzionka. <clears throat> Pogoda, słuchajcie, piękna, ale uważajcie, bo jest pogoda zdradliwa. Niby słoneczko, a wiecie, troszeczkę wieje i tak dalej, więc może to nas zwieść niepotrzebnie i później możemy się rozchorować. Także kochani, no, a zobaczcie co, nie wiem, czy to będzie, nie, nie będzie widać, bo mam za nisko kamerkę. W każdym bądź razie, słuchajcie, spędźcie ten dzień jak tylko potraficie, jak tylko możecie. Jeżeli ktoś spędza go samotnie, to spędźcie go tak, jak lubicie, zróbcie coś dla siebie i cóż. Ja oczywiście dziękuję Wam gorąco za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa!